Gdyby nie fotograf, świat nigdy nie poznałby szczegółów zbrodni, której dokonali niemieccy spadochroniarze. W maju 1941 roku, po zakończeniu operacji Merkury, lądowania Niemców na greckiej Krecie, rozpoczęto dochodzenie w sprawie kilkudziesięciu ciał żołnierzy znalezionych tuż po bitwie i noszących ślady od uderzeń siekier, wideł i noży. Niemieckie dowództwo oskarżyło cywilów, choć większość z nich należała do oddziałów wojskowych. Posługiwali się oni nierzadko tym, co mieli pod ręką, jednak jak wykazały późniejsze ustalenia, nie byli odpowiedzialni za rzekome torturowanie niemieckich jeńców. 1 czerwca ruszyła jednak akcja odwetowa. Spadochroniarze otoczyli m.in. wieś Kondomari i Kandanos, gdzie oddziałem dowodził znany z bezwzględności porucznik Horst Trebes. Niemcy zgromadzili na niewielkim placu całą ludność, a następnie otworzyli ogień. Na miejscu był niemiecki korespondent Franz Peter Weixler, który wiele miesięcy później wbrew rozkazom nie zniszczył wykonanych fotografii, a po wojnie mógł przedstawić je jako dowód w procesach norymberskich. Sprawca masakry, porucznik Horst Trebes, poległ podczas walk w Normandii w 1944 roku. Tank Hunter, subskrybuj po więcej wojennych historii.